Dobry wieczór, Patryk.
Dobry wieczór, Hubert.
Tak, witamy w czwartym odcinku projektu Masaż.
A dzisiaj wyjątkowo witamy z, z, War- z centrum Warszawy. E, właśnie wracamy z meczu Polska-Rosja. Jesteśmy bardzo szczęśliwi z wyniku, bo mogło być gorzej, mogło być lepiej, a jesteśmy zadowoleni.
Tak, także teraz zapraszamy na masaż. Dzisiaj e, będzie masaż karku, mam nadzieję, że Wam się przyda. A my zobaczymy się jeszcze po odcinku. Także czołówka. Kto wygra mecz? Polska! Dzisiaj uczymy się masować kark. Typowy, rozluźniający masaż, idealny na stres, zmęczenie, ciężki dzień pracy. Masaż karku, tak samo jak masaże, które prezentowaliśmy Wam wcześniej, czyli i kręgosłup, i grzbiet, jest masażem częściowym. Czas wykonania tego masażu nie powinien przekraczać około dwudziestu minut. Jeżeli chodzi o ilość chwytów, powtarzamy, robimy od dwóch do dziesięciu powtórzeń. Pamiętajcie o tym, że my, przedstawiając Wam schematy masaży, robimy po jednym powtórzeniu, ponieważ nie chcemy, aby ten film trwał pół godziny. Natomiast jeżeli chcecie, żeby masaż był skuteczny, musicie wykonać minimum dwa powtórzenia. Oczywiście im więcej powtórzeń, tym lepiej. Jako że masaż karku jest masażem typowo rozluźniającym, jego tempo powinno być bardzo wolne. Także jeżeli chodzi o kark, im wolniej, tym lepiej. My teraz to przygotujemy na stół i czekamy na modelkę. Zapraszamy, za chwilę wykonamy sobie masaż karku. Masaż karku zaprezentowany przez nas to przede wszystkim masaż mięśnia czworobocznego, który znajduje się tutaj, tylnia część szyi, łopatki i biegnie sobie aż do dwunastego kręgu piersiowego oraz masaż mięśni mostkowo-obojczykowo-sutkowych, który znajduje się po bocznej części szyi i tu będziemy się poruszali. Oczywiście będziemy masowali także mięśnie równoległoboczne, które znajdują się pomiędzy łopatkami, mięsień podgrzebieniowy, który znajduje się w dole podgrzebieniowym, pod grzebieniem łopatki oraz mięsień nadgrzebieniowy, który znajduje się nad grzebieniem łopatki w dole nadgrzebieniowym. Schemat masażu karku, który chcemy Wam zaprezentować, składa się z trzynastu chwytów.
Oczywiście, jak w każdym naszym schemacie oraz jak w każdym masażu klasycznym zaczynamy sobie od głaskania, kończymy na głaskaniu, w międzyczasie standardowe techniki masażu klasycznego, rozcieranie, ugniatanie, oklepywanie, wstrząsanie i to tyle. Schemat, który zaprezentujemy Wam, jest schematem prostym, tak naprawdę będziemy poruszali się w czterech pasmach, które omówimy sobie już w trakcie masowania. Jeżeli chodzi o pozycję podczas wykonywania tego masażu, osoba masowana powinna leżeć na brzuchu, czyli leżenie przodem, ręce odwiedzione oraz stawy łokciowe zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Głowa w otworze na twarz. Jeżeli nie macie profesjonalnego stołu do masażu, możecie użyć na przykład ręcznika, zwijając go i podkładając pod czoło osoby masowanej. Podczas masażu karku, który Wam przedstawimy, będziemy poruszali się w czterech pasmach, praktycznie w każdym ruchu. Pasma politerujemy sobie literkami od A do D. I pierwsze, pasmo A będziemy zaczynali sobie od wyrostka sutkowatego kości skroniowej, poprzez boczną część szyi, poprzez mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, aż do wyrostka barkowego. Pasmo B od bocznej powierzchni otworu, otworu potylicznego, poprzez tylną część szyi, aż do grzebienia łopatki. Pasmo C od otworu potylicznego, poprzez tylną część szyi, poprzez mięsień prostownik grzbietu, aż do, aż do dwunastego kręgu piersiowego. Oraz ostatnie pasmo, pasmo D, od dwunastego kręgu piersiowego po mięśniu czworobocznym do wyrostka barkowego. Oczywiście każde z tych pasm jest po jednej stronie i po stronie drugiej. Do masażu jako środka poślizgowego używamy oliwki do masażu. Rozprawdzamy ją po karku. Masaż karku jest problematyczny ze względu na włosy, które będą przeszkadzały podczas masażu. Będzie to, będzie to trudne do wykonania manualnie masaż. I zaczynamy sobie po obu stronach głaskanie podłużne od wyrostka sutkowatego kości skroniowej, boczna część szyi, wyrostek barkowy łopatki. Ruch będziemy przedłużali, żeby był przyjemniejszy na ramiona. Powrót bez odrywania rąk i drugie pasmo, pasmo B, boczna powierzchnia otworu potylicznego do grzebienia łopatki. Pasmo C, otwór potyliczny, mięsień prostownik grzbietu i idziemy do końca mięśnia czworobocznego, dwunasty, dwunasty kręg piersiowy oraz pasmo D, powrót do wyrostka barkowego. Drugim głaskaniem jest głaskanie poprzeczne. Wykonujemy to tak samo w czterech pasmach od A do D, z tym, że ręce będą ułożone poprzecznie do wykonywanego ruchu. Najpierw będziemy robili to po jednej stronie.
I później po drugiej stronie. Po głaskaniach przechodzimy do rozcierania. Pierwszym rozcieraniem będzie rozcieranie wyrostków kolczystych kręgosłupa. I tu będziemy poruszać po samym kręgosłupie od otworu potylicznego, czyli od górnej powierzchni pierwszego kręgu szyjnego, a nawet troszkę wyżej. I poruszamy się do dołu, rozcierając kciukami wyrostki kolczyste. I to możemy robić nawet do ostatniego kręgu piersiowego. Masaż wykonujemy bardzo powoli. Przechodzimy do następnego rozcierania. Kolejnym rozcieraniem jest rozcieranie opuszkami palców od palca drugiego do palca piątego, czyli rozcieranie opuszkami palców dwa, pięć. I znowu nasze pasma. Pasmo A, wyrostek sutkowy kości skroniowej, boczna część szyi, mięsień most, czyli mostkowo-obojczykowo-sutkowy. I idziemy do wyrostka barkowego łopatki. Pasmo drugie, B, boczna powierzchnia otworu potylicznego. Idziemy do grzebienia łopatki. Przedłużamy ruch. Pasmo C, otwór potyliczny. Rozcieramy. Idziemy teraz po mięśniu prostowniku grzbietu do dwunastego kręgu piersiowego, do ostatniego żebra. I pasmo D, powrót po mięśniu czworobocznym do wyrostka barkowego łopatki. Następnym rozcieraniem jest rozcieranie kłębami kciuka. I tutaj, żeby rozpocząć to rozcieranie, musimy przejść za głowę osoby masowanej. I zaczynamy sobie rozcieranie kłębem kciuka. Robimy to w naszych czterech pasmach A, B, C, D. Pierwszy wyrostek sutkowaty kości skroniowej do wyrostka barkowego. Przedłużamy ruch, powrót. Boczna powierzchnia otworu potylicznego. Rozcieramy bardzo wolno do grzebienia łopatki. Kłęby kciuka pracują.
Przedłużamy ruch, powrót, otwór potyliczny i tutaj będziemy poruszali się po mięśniu prostowniku grzbietu do dwunastego kręgu piersiowego i następne ostatnie pasmo od dwunastego kręgu piersiowego rozcieramy do wyrostka barkowego. Przekasujemy. Następnym rozcieraniem jest rozcieranie grzebykowe, jest rozcieranie tymi kostkami i tak samo stojąc za głową wykonujemy je w czterech pasmach. Boczna część szyi, tył szyi, boczna powierzchnia otworu potylicznego, grzebienie łopatek. Przedłużamy ruch. Otwór potyliczny, tak jak mówiłem, masaż karku trudny na wykonanie ze względu na przeszkadzające włosy w okolicy głowy. Prostownik grzbietu i pasmo D od dwunastego kręgu piersiowego. Wracamy po mięśniu czworobocznym do wyrostka barkowego. Następnie przechodzimy sobie do ugniatań i ugniatanie zaczynamy już, robimy po stronie, po której zaczęliśmy masaż, czyli stoimy sobie obok. Ugniatanie podłużne. Wyrost sutkowaty kości skroniowej i tutaj ugniatamy sobie boczną część szyi wraz z mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym, w skrócie M O S. Włosy przeszkadzają, ale jakoś sobie dajemy radę. I wał mięśnia czworobocznego, wyrostek barkowy łopatki, przedłużamy ruch, powrót, drugie pasmo, tylnia część szyi. Ugniatamy sobie już tutaj między innymi mięsień czworoboczny. Dochodzimy do grzebieni i łopatek, głask i znowu tylnia część szyi, otwór potyliczny, mięsień czworoboczny, mięsień prostownik grzbietu. Idziemy sobie do dwunastego kręgu piersiowego. I powrót po mięśniu czworobocznym, pasmo D do wyrostka barkowego łopatki. Drugim ugniataniem jest ugniatanie poprzeczne, tak samo w głaskaniu poprzecznym ręce ułożone poprzecznie do wykonywanego ruchu i zaczynamy sobie od wyrostka sutkowatego kości skroniowej, chwytamy fałd skórno-mięśniowy i przesuwając raz jedną rękę w górę, raz w dół, ugniatamy fałd skórno-mięśniowy. I tutaj po bocznej stronie szyi przechodzimy do wyrostka barkowego łopatki. Głaskanie, powrót bez odrywania rąk i pasmo drugie, boczna powierzchnia otworu potylicznego. Łapiemy fałd skórno-mięśniowy na tylnej powierzchni szyi. Bardzo powolnym tempem dochodzimy do grzebienia łopatki. Głaszczemy i pasmo C, fałd skórno-mięśniowy na mięśniu czworobocznym i mięśniu prostowniku grzbietu. Jeżeli tutaj wchodzimy sobie na tułów, możemy te ręce trochę rozszerzyć i ugniatać większą powierzchnię. Dochodzimy do dwunastego kręgu piersiowego i pasmem D wędrujemy sobie do góry po mięśniu czworobocznym w okolice barku. Głaskanie, powrót. Oczywiście stronę przeciwną możemy zrobić też przechodząc na drugą stronę osoby masowanej, ale to wykonam, wykonujemy identycznie, jak Wam pokazywaliśmy, e, masując stronę prawą. Następnym chwytem jest chwyt mieszenia. Jest to zmodyfikowane ugniatanie. Zaczynamy sobie od wyrostka barkowego łopatki i tutaj będziemy poruszali się w okolice kresy karkowej oraz w okolice wyrostka sutkowatego kości skroniowej. Ręce obok siebie, jak w ugniataniu poprzecznym. I rysując takie okręgi, ugniatamy jednocześnie wał mięśnia czworobocznego. Jedna strona oraz drugą stronę możemy zrobić stojąc po tej samej stronie. Głaskanie, rozcieranie, ugniatanie zakończone. Przechodzimy sobie teraz do oklepywania, do najbardziej pobudzającej techniki. Oklepywanie mamy dwa. Znacie je z wcześniejszych odcinków. Jest to oklepywanie łyżeczką, które wykonujemy układając ręce w ten sposób, oraz będzie to ugniatanie miotełkowe. I zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Będziemy poruszali się po mięśniu czworobocznym. Pamiętajcie, żeby ręce do oklepywania były prostopadle do włókien mięśniowych. Oklepujemy tylko tą okolicę. Tylno-boczną część szyi niestety nie oklepujemy ze względu na to, że jest to delikatna, delikatny obszar, a ruch jest zbyt intensywny. I zaczynamy. Łyżeczka oraz miotełka. Po oklepywaniach, żeby wygłuszyć reakcję organizmu, stosujemy oczywiście wstrząsanie.
Ręce luźno ułożone na sobie masowanej i poruszamy raz w jedną, raz w drugą stronę rytmicznie. I oczywiście na schemat masażu kończymy głaskaniem. My zastosujemy sobie głaskanie podłużne, które stosowaliśmy jako pierwszy chwyt. Cztery pasma A, B, C, D, pasmo A, dla przypomnienia B, C i D, powrót do wyrostka barkowego łopatki. Masaż, który Wam przedstawiliśmy, to oczywiście jedna z alternatyw masażu karku. Więc jeżeli chcecie, możecie znaleźć sobie w książkach do masażu, między innymi Adam Zborowski. Masaż klasyczny.